Witaj w trudnym quizie biblijnym o Jezusie Chrystusie, część pierwsza. Ten quiz nie jest dla każdego. Został przygotowany dla tych, którzy naprawdę znają Ewangelię i chcą sprawdzić swoją wiedzę na najwyższym poziomie. Przed Tobą pytania oparte bezpośrednio na Piśmie Świętym, z dokładnymi cytatami, bez uproszczeń i bez domysłów. Każde pytanie to okazja, by pogłębić wiarę i zrozumienie Słowa Bożego. Zatrzymaj wideo, odpowiadaj samodzielnie i zapisz swój wynik. Napisz w komentarzu, ile punktów zdobyłeś. Zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić części drugiej, która będzie jeszcze trudniejsza. Jeśli jesteś gotowy na prawdziwe wyzwanie, zaczynamy teraz. Pytanie pierwsze. Jakie słowa wypowiedział Jezus do Jana Chrzciciela, gdy ten wahał się, czy go ochrzcić? A. Zostaw to teraz, bo czas mój jeszcze nie nadszedł. B. Pozwól teraz, bo tak chce Ojciec. C. Pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. D. Nie potrzeba, abyś mnie chrzcił. Prawidłowa odpowiedź C. Pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. A Jezus odpowiadając rzekł mu: Pozwól teraz, bo tak godzi się nam wypełnić wszelką sprawiedliwość. Ewangelia Świętego Mateusza trzy piętnaście. Pytanie drugie. W jakim mieście Jezus po raz pierwszy publicznie nauczał w synagodze, czytając proroka Izajasza? A. Kafarnaum. B. Betlejem. C. Jerozolima. D. Nazaret. Prawidłowa odpowiedź D. Nazaret. I przyszedł do Nazaretu, gdzie był wychowany, i wszedł według zwyczaju swego w dzień szabatu do synagogi. Ewangelia Świętego Łukasza cztery szesnaście. Pytanie trzecie. Którego tytułu Jezus najczęściej używał wobec samego siebie? A. Mesjasz. B. Syn Dawida. C. Król Izraela. D. Syn Człowieczy. Prawidłowa odpowiedź D. Syn Człowieczy. Lisy mają jamy, a ptaki niebieskie gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma gdzieby głowy skłonił. Ewangelia Świętego Mateusza osiem dwadzieścia.
Pytanie czwarte. Ile cudów Jezusa jest dokładnie wymienionych w Ewangeliach? A. trzydzieści trzy, B. czterdzieści, C. siedemdziesiąt dwa, D. Pismo Święte nie podaje dokładnej liczby.
Prawidłowa odpowiedź D. Pismo Święte nie podaje dokładnej liczby. Wiele też innych znaków uczynił Jezus wobec uczniów swoich, które nie są napisane w tej księdze. Ewangelia Świętego Jana dwadzieścia trzydzieści. Pytanie piąte. Którego proroka Jezus bezpośrednio cytował, wołając na krzyżu? A. Izajasza, B. Jeremiasza, C. Eliasza, D. Dawida. Prawidłowa odpowiedź D. Dawida. Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił? Psalm dwudziesty pierwszy, dwadzieścia dwa, Ewangelia Świętego Mateusza dwadzieścia siedem, czterdzieści sześć. Pytanie szóste. Ile razy Jezus zapowiedział swoją mękę przed wjazdem do Jerozolimy? A. Jeden raz, B. Dwa razy, C. Trzy razy, D. Cztery razy. Prawidłowa odpowiedź C. Trzy razy. Odtąd począł Jezus okazywać uczniom swoim, iż musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć. Ewangelia Świętego Mateusza szesnaście, dwadzieścia jeden. Pytanie siódme. Który apostoł jako jedyny stał pod krzyżem Jezusa? A. Piotr, B. Tomasz, C. Jakub, D. Jan. Prawidłowa odpowiedź D. Jan. A gdy Jezus ujrzał matkę i ucznia, którego miłował, stojącego, rzekł matce swojej. Ewangelia Świętego Jana dziewiętnaście, dwadzieścia sześć.
Pytanie ósme. Jakie słowa Jezus wypowiedział, przekazując apostołom władzę odpuszczania grzechów? A. Idźcie na cały świat. B. Ja jestem z wami. C. Weźmijcie Ducha Świętego. D. Pokój mój daję wam. Prawidłowa odpowiedź C. Weźmijcie Ducha Świętego. Którym odpuścicie grzechy, są im odpuszczone. Ewangelia Świętego Jana dwadzieścia, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Pytanie dziewiąte. Kto po śmierci Jezusa jako pierwszy wyznał Jego boskość? A. Piłat. B. Arcykapłan. C. Setnik. D. Jeden z uczniów.
Prawidłowa odpowiedź C. Setnik. Zaprawdę, ten był Synem Bożym. Ewangelia Świętego Mateusza dwadzieścia siedem pięćdziesiąt cztery. Jak długo Jezus przebywał z uczniami po zmartwychwstaniu przed wniebowstąpieniem? A. Trzy dni, B. dziesięć dni, C. czterdzieści dni, D. pięćdziesiąt dni. Prawidłowa odpowiedź C. czterdzieści dni. Przez czterdzieści dni ukazując się im i mówiąc o Królestwie Bożym. Dzieje apostolskie jeden i trzy. Gratulacje za ukończenie trudnego quizu biblijnego o Jezusie Chrystusie, część pierwsza. Jeśli dotarłeś do końca, oznacza to, że traktujesz Słowo Boże poważnie i chcesz je coraz lepiej poznawać. Pamiętaj, ten quiz to nie tylko sprawdzian wiedzy, ale także zaproszenie do głębszej refleksji nad Ewangelią i życiem Jezusa Chrystusa. Napisz w komentarzu swój wynik i podziel się tym quizem z kimś, kto także kocha Pismo Święte. Zostaw łapkę w górę, jeśli chcesz więcej takich trudnych pytań. Zasubskrybuj kanał, ponieważ część druga będzie jeszcze bardziej wymagająca i bogatsza w treści biblijne. Dziękujemy za wspólny czas przy Słowie Bożym. Niech Chrystus będzie uwielbiony. Do zobaczenia w następnej części.